Super, to co, pozdrowimy wszystkich twoich e, wi- widzów, tak? Dobra, to pozdrawiamy w takim razie. Ej!
Tak powitała Was Cleo, jak widzieliście. Ja siemanko, z tej strony Maja, tam w kolejnym filmie na moim kanale. I w tym filmie, y, filmie zobaczycie, y, jak jestem na koncercie Cleo, więc zobaczcie, jaki to był fajny koncert, bo nigdy tutaj u nas w parku nie było takiego fajnego koncertu. To oglądajcie. I nie zapomnijcie dać subskrypcji i łapek w górę. Lecimy z tym.
Witajcie jeszcze raz, kochani, cześć! Siemano! Widzę, że są uśmiechy, to mi się bardzo podoba. Jest dobra energia, słuchajcie, mamy sporo numerów, przy których możemy i potańczyć, i pośpiewać, także słuchajcie, nie krępujcie się dzisiaj absolutnie, e, ponieważ jest naprawdę dużo numerów, które pewnie znacie. Potwornie mówisz bo mnie, od kiedy w twoich myślach chodzę cały dzień, a nie jestem tego, wstydzę się, zawołam dać mnie. Powiedz, przecież wiem czemu zjawia się obok, przypadkiem go nie widzę. Chodzi znów, to po głowie, za drugi krok. Tupet ma się nie boisz, chodzi znów, to po głowie i mów co chcesz, głośno i...
Dziękuję wam z całego serca! Kiedy nie szukaj gwiazd, one dotąd są taką drogą. Dziękujemy z całego serca, dzięki wielkie.
Okej, słuchajcie, jak widzieliście, był super koncert, bardzo mi się podobało. I ogólnie będzie, będą może się pojawią na moim kanale odcinek, jak wylatujemy do Francji. Więc bądźcie na bieżąco, ale teraz filmy też się nie będą za często pojawiać, bo są wakacje. No to pa!
Dzień dobry. Dzień dobry.
Cześć!
To jest moja córeczka Maja.
Cześć, Maju.
Dzień dobry.
No. Ma Majeczka, Gwiazdeczka kanał.
O! Naprawdę? I co tam? Jakieś lifestyle'owe rzeczy? Co robisz?
E, takie, takie różne rzeczy, nie wiem, jakby to powiedzieć.
Różne po prostu, tak? Super, to co, pozdrowimy wszystkich twoich e, wi- widzów, tak? Dobra, to pozdrawiamy w takim razie. Ej!